¿Tenéis chocolate?
Dobry wieczór. Macie tu czekoladę?
Claro que sí. ¿Prueba chocolate?
Oczywiście.
Semi amargo almendrado.
Es un chocolate muy extraño.
To dość dziwna czekolada. Ma dużo kakao.
Mucho cacao.
Ten smak jest taki, bo nasza czekolada posiada wysoki procent kakao i zawiera mniej cukru.
Hola Magda.
Hola, eres
Witaj, Magda.
¿Qué tal?
tú.
¿Cómo estás?
To ty?
Sí, soy yo.
Jak się masz? Tak, to ja.
El hombre del chocolate, pero qué
Człowiek od
Hombre del
fuerza.
czekolady?
chocolate.
Witamy serdecznie.
Yo estaba estudiando para ser sacerdote.
Studiowałem, aby zostać księdzem i przyjechałem tutaj w 1995 i przez kolejny rok studiowałem w seminarium diecezjalnym w Oaxaca.
Entonces llego aquí en el 1995 y por un año sigo mis estudios en el seminario aquí de Oaxaca. Una mexicana y el cacao y el chocolate oaxaqueño me han robado el corazón.
Jedna Meksykanka, kakao i czekolada skradły mi serce.
¿Cómo lo hacemos?
¿Esto qué es?
Co to jest?
Ese es el cacao, mira.
Kakao.
Pasa.
Spójrz.
Cacao.
Zapraszam dalej.
Y esa es la canela.
A tu mamy cynamon.
Ah, que lo mezclas todo y almendra también ahí.
I to wszystko mieszasz tam? I migdały również?
Ese es sin almendra.
Akurat ta mieszanka nie ma migdałów.
Ese es el grano del cacao natural.
To są naturalne ziarna kakao.
Así no sientes nada, mira, Magda.
W ten sposób nic nie czujesz. Żeby poczuć ich zapach, musisz je zgnieść, o tak.
Para sentirlo así.
Powąchaj.
Tak naprawdę czuję kakao, ale przede wszystkim czuję też cynamon. I to jak? To jest tak podbite cynamonem, że łeb odpada. W życiu się tego nie spodziewałam.
Que nosotros importamos es la canela que viene de las Indias, de Sri Lanka.
Ten cynamon sprowadzamy z Indii i Sri Lanki.
Mhm.
Porque es una canela muy fina, mira,
To bardzo delikatna odmiana, której używam.
muy delgada y muy aromática.
Jest bardzo cienka i bardzo aromatyczna.
De hecho, mira, muy bien.
Super.
Yo digo siempre que el chocolate y trabajar, hacer el trabajo de la producción de chocolate es un trabajo muy noble, muy rico y muy sano al mismo tiempo.
Zawsze podkreślam, że praca przy produkcji czekolady jest bardzo szlachetna, smaczna i zdrowa jednocześnie.
El proceso que nosotros efectuamos todavía es de forma tradicional.
Proces robienia czekolady jest nadal tradycyjny.
Esos son molinos semi-industriales.
To są młynki półprzemysłowe.
Aquí adentro tenemos dos piedras.
Wewnątrz znajdują się dwa okrągłe kamienie, które o siebie trą i powodują ścieranie ziaren kakao.
Son piedras redondas que por fricción entre ellas deshacen el cacao.
Es el tesoro, ¿no? Es el
To jest skarb
Sí,
tesoro de
Oaxaca.
sí, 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 sí.
Oaxaca.
Tak, słodki skarb z
El oro dulce de Oaxaca, el
Pero
Oaxaca.
chocolate.
bueno, pero no crece aquí el cacao, crece en otro estado.
Ale naturalne kakao tu nie rośnie, tylko w innym regionie, prawda?
Es un contradictorio muy fuerte que nosotros vivimos.
To jest największy paradoks, z którym mamy do czynienia.
En Oaxaca no se da cacao.
W Oaxace nie uprawia się kakao, ale tu wyrabia się najlepszą czekoladę do picia w całym Meksyku.
En Oaxaca se prepara el mejor chocolate de mesa de México.
Tienen el producto que te lo tratan mejor que nadie.
Czyli macie produkt, który potraficie przerobić jak nikt inny.
Y el cacao que nosotros trabajamos viene de Tabasco y Chiapas.
Kakao, które sprowadzamy, pochodzi z regionu Tabasco i Chiapas.
Verdaderamente lo que nosotros o la familia Mayordomo hace es poner en el mercado lo mejor de sí mismo para que realmente se pueda, los mexicanos, los jóvenes mexicanos, puedan retomar la tradición y la cultura del buen chocolate.
Staramy się dostarczyć na rynek najlepszy produkt, żeby Meksykanie, zwłaszcza młodzi, powrócili do tradycji i kultury picia czekolady. Dobrej czekolady.
Boże, to będzie bardzo gorzkie.
Este es lo que se llama la crema de cacao.
Spróbujesz teraz czystego kremu kakaowego.
Es puro cacao con canela.
Czyste kakao z cynamonem.
Es
¿Es caliente?
To jest gorące? Tak. Bardzo dobre.
Muy bueno. Pero es caliente, es increíble.
Bardzo gorące.
Sí, porque te repito, entrando el cacao en las piedras por fricción se deshace.
Niesamowite. Wynika to z tarcia kamieni. Wytwarza się tam temperatura, która rozpuszcza
Es una temperatura no
Es increíblemente
już oczyszczone
mucho, de
bueno.
kakao.
80 grados, 84
Dochodzi mniej więcej do
Qué bueno.
grados.
80 stopni.
Muy bueno. Słuchajcie, jedna rzecz jest nieprawdopodobna. Oparzyłam sobie język, tak naprawdę mam oparzony język. Jest tan caliente. A druga rzecz, że zawsze wyobrażałam sobie rzekę pełną płynącej, gorącej czekolady. No i właśnie się to zdarzyło.
La mazorca del cacao, que es esta, mira.
Pokażę ci, jak wygląda owoc kakao.
He visto crecer esta planta y es preciosa.
Widziałam, jak rośnie ta roślina. Jest śliczna.
Es preciosa.
Zgadza się. To nie jest jeszcze oczyszczone, ale już palone.
Este está contenido queriendo, solo que esto ya es tostado.
Wyjęte z owocu nasiona myje się, wykłada na słońce i poddaje naturalnemu suszeniu.
Una vez que se abre la mazorca del cacao, se quitan los granos, se lavan y se ponen a secar al sol.
Nazywa się to kakao płukane.
Es el cacao lavado.
Potem wsypuje się do worków jutowych i tak dociera do nas.
Ahí se ponen costales de yuta y así nos llega a nosotros. Por eso lo que a nosotros nos dedicamos no es tanto a hacer mucha publicidad a nuestra empresa, cuanto que la gente lo tome.
Nas nie interesuje robienie reklamy naszej firmy. Bardziej nas interesuje to, aby ludzie pili czekoladę. Jest takie powiedzenie, przez spojrzenie rodzi się miłość.
Porque es como se dice mucho siempre, ¿no? Que de la vista nace el amor.
W tym przypadku miłość rodzi się ze smaku.
En ese caso no, del sabor nace el amor.
Jeśli ktoś posmakuje naszej czekolady, zakochuje się w czekoladzie Majodromo i już nie może się z nią rozstać.
Que quien toma un chocolate de nosotros se enamora del chocolate mayordomo y ya no lo deja. Oaxaca es una tierra chocolatera y de mucha tradición.
Oaxaca jest ziemią czekolady i wiąże się z tym wiele tradycji.
En los momentos más importantes de la familia oaxaqueña está el chocolate.
W najważniejszych momentach rodzinnych jest obecna czekolada.
En los bautizos, en las bodas, en cuando uno se muere, fundamentalmente te dan tu taza de tu chocolate y tu pan de yema muy famoso.
Na chrzcinach, na weselach, na pogrzebach dostaniesz zawsze filiżankę czekolady z tutejszą bułką maślaną.
Tu życie się zaczyna czekoladą i kończy czekoladą. To jest coś nieprawdopodobnego, że czekolada wszystkim ludziom z tego miasta towarzyszy od A do Z.